Panna Leopard, trzymając pąsowego ze wstydu Lucjana za rękę, odwróciła się w stronę całego towarzystwa. Oto jest młodzieniec, o którym wam opowiadałam. Patrzcie, tam na ulicy odważnie mówił, że mnie kocha, a teraz nie chce mnie pocałować i stoi tak zastrachany, jak chłopczyk, schwytany na paleniu papierosów. Co wy na to? Lucjan czuł się strasznie. Kilku spośród przyglądających mu się mężczyzn znał z widzenia. Byli to znani pisarze i krytycy. Patrzyli na niego wesoło, a on stał odrętwiały, wyglądając wprost żałośnie. Chodźcie więc tutaj, miłośnicy, stoicie jak na scenie, powiedział jeden z mężczyzn. Panna Leopard pociągnęła za sobą energicznie Lucjana. Był półprzytomny. Usiadł ciężko na krześle. Nie mógł się na nic zdecydować. Jest mi niewymownie przykro, że jest tak nieobyty. Popatrzcie jednak, twarz ma przecie inteligentną. Lucjan oprzytomniał nagle. Chwycił szklankę i wypił trochę wody sodowej. Rozejrzał się wokół. Było jasno. Siedział przy jednym stole z ludźmi o zaniepokojonych twarzach. Nieco dalej widniał drwiący uśmiech kelnera. Odwrócił głowę w stronę panny Leopard i powiedział wolno i dobitnie. Bydle. Wstał i wrócił do swego stolika. Dziadzia, różowy i wesół, wymachiwał rękoma. Lucjanie, jesteś blady, co u licha, dawno nie piłeś? Nie, drobiazg. No owszem, chętnie się jeszcze napiję. Po kwadransie świetny humor udzielił się i Lucjanowi. Nie myślał już o incydencie w małej salce. Beauvais właśnie recytował sonety Aretina w swoim tłumaczeniu. Pani Beauvais wydłużyła w zażenowaniu swoją kozią twarz, co jej nie przeszkadzało patrzeć czule na dziadzie. Wszyscy byli ostro podchmieleni. Dziadzia w pewnej chwili wykrzyknął: a może by tak do fukiera? Zgodzono się natychmiast. Dziadzia zapłacił rachunek, natomiast Beauvais ofiarował się płacić u fukiera. Wsiedli do taksówki i pojechali na Stare Miasto. Wprowadzono ich do niewielkiego, oddzielnego pokoju, gdzie stały wielkie miedziane dzbany, a ściany obwieszone były starymi sztychami. Beauvais polecił przynieść dwie butelki słodkiego tyrolskiego wina oraz migdałów w soli. Dama sprzeczała się z dziadzią, czy się mówi proszę pani, czy też proszę panią. W końcu zniecierpliwiony dziadzia powiedział, że nieważne jest, jak się mówi, tylko co się mówi. Na co znów wtrącił Beauvais, że piękna mowa to rzecz główna.
W końcu przyniesiono wino i rozmowa przeszła na inny temat. Dziadzia wstał i wzniósł toast. Piję zdrowie kustosza Muzeum Brytyjskiego w Londynie. Wypito. Lucjan rzekł smętnie, patrząc na portret Goethego, poczciwiec. Beauvais twierdził uparcie, że nie było na świecie lepszego pisarza nad Cervantesa, a Lope de Vega, Bandello i w ogóle inni sami najgenialniejsi. Dlatego ich przyswajam językowi polskiemu. Tak, teraz tak. Powiedz mi, Lucjanie, co ty właściwie o mnie myślisz? Raptem pani Beauvais zaczęła szlochać. Stało się to po wypiciu trzeciego kieliszka wina. Co ci jest, Luciu? Ach, bo przypomniało mi się, jakżeś to w zeszłym roku uciekł ode mnie do Poznania. Beauvais zaczął mówić przytłumionym od wstydu głosem. Ależ, Luciu, co ci przyszło do głowy? Rok już upłynął. W towarzystwie pana Krapczyńskiego prawie nie znasz. Napij się wina. Lucia się wina napiła, ale mówiła dalej poprzez łzy. Bo to, proszę panów, uciekł ode mnie w biały dzień. I 3 dni go nie było. A potem... Ech, dajcie spokój, wykrzyknął Lucjan. Nie ma sensu wysłuchiwać zeszłorocznych bredni. Co nas obchodzą wasze tajemnice? Posuń się, dziadzia, będę leżał na ławce i wył. Dziadzia, zatańcz nago. Dobrze, później. Naciśnij guziczek od dzwonka, niech nam przyniesie jeszcze tego wina. No, mili, jak tam samopoczucie? Dobrze, odpowiedział Beauvais, tylko moja Lucusia coś ma smutną minkę. Bo tylko znęcasz się nade mną całe życie. Psami ciągle bijesz w domu. Bo ten twój pies to też ohydne bydle. Milcz! Co ja mam milczeć? Ohydne bydle i kwita. Tak, tak, ohydne bydle i kwita, przyśpiewywał Lucjan. Jeśli ohydne bydle, to trzeba go otruć. Znam nawet sposób, dodał dziadzia. Pani Beauvais dostała spazmów. Krzyczała: Michał, Michał, w tej chwili od tych ordynusów, w tej chwili do domu, ale kompania nie ma co. Już, o, nikczemnicy. Beauvais zdążył się tylko pożegnać i zostawić pieniądze na rachunek. Dwaj młodzieńcy zostali sami. Cholera nagła, wyrzekał dziadzia. Zmarnowaliśmy tylko wieczór. Skąd ty znasz tę małpią parę? On jeszcze znośny, ale ona wariatka jakaś. Pijmy. Bardzo cię przepraszam. Akurat żeśmy się spotkali.
Teraz jesteśmy sami. Jak najlepiej. Postąpiłeś dzisiaj bardzo odważnie, opowiadając mi tę historię o pannie Leopard. Popełniłeś przykrą niedyskrecję dla uratowania mnie od zgubnego uczucia. Tak, od zgubnego uczucia. Pijmy. A wiesz, że ja to wszystko wymyśliłem? Unikam zaś tej panny, dlatego że winien jestem jej kilkaset złotych, które wyłudziłem od niej na pewne kombinacje. To cudowna kobieta, warta jak największej miłości i poświęcenia. Pijmy. Kochaj ją. Chociaż może beznadziejnie, ale ta miłość da ci dużo. Tak, widzisz od co. Kłamiesz. Kłamiesz jak pies. Ach ty łgarzu, mówiłeś prawdę. Przekonałem się dzisiaj, bo postąpiła ze mną nikczemnie. Ona zdolna jest do wszelkiej podłości. Ach, dziadzia, śpiewajmy. Dziadzia o nic nie pytał. Przymrużył oczy i śpiewał. Pioruny niebo krajały, jak okrwawione noże, niebieskie koty mruczały, inferno było na dworze. Lucjanie, lubisz Konrada? Bardzo. A ożeniłbyś się z Zarzycką? Tak. Po co? Aby ją oduczyć pisać. Tak, to niezła myśl. Ale lepiej daj jej spokój. Co byś zjadł? Pierogów z kapustą albo kaszki manny na mleku. To już idziemy jeść, sycić się, napełniać żołądki, pożywiać. Naciśnij dzwonek, napłacić. Pip, pa, pa. Wyszli. Noc była ciepła i z dachów spływały strugi wody. Trzymając się pod rękę, nie wiadomo kiedy znaleźli się nad Wisłą. U stóp ich pluskała woda. Gdzieś w oddali błyszczały światełka. Kąpieli, co? Wybełkotał Lucjan. Nie, za ciemno. Jutro, poza tym jestem czysty. Z jedzenia. Tu coś. No nie ma, nie ma! Szli z powrotem w górę. Na krakowskim przedmieściu wałęsały się prostytutki. Zatrzymali się przed jedną. Dziadzia począł do niej mówić coś, co miało naśladować język francuski. Mówił długo, taczając się przed nią w miejscu. Ależ panie, ja nic nie rozumiem, powiedziała dziewczyna. To się naucz, cholero! Dziewczyna odeszła tanecznym krokiem. Poszli dalej. Na rogu Koziej i krakowskiego przedmieścia stał wózek z gorącymi kiełbaskami. Mężczyzna w kapeluszu na głowie i wystającym spod palta białym kitlu zaglądał do buchającego parą wnętrza. Zatrzymali się. Dziadzia, starając się utrzymać równowagę ciała i języka, zaczął mówić z patosem.
Nocny, bez snu, nocny człowieku, co karmisz zabłąkanych, wygłodzonych trudami nocy bezsennej, któż ci wynagrodzi twe poświęcenie? Och, tam w górze czeka cię nagroda, wszystkie wózki w niebie będą należały do ciebie. Samatary, sumartery, samatyra, sarmatytani, nie, Samarytani, ech, Bóg cię wysowicie, daj nam po kiełbasce. Jedli z apetytem, a dobry człowiek nakładał im co chwila nowe porcje. Potem zażądał 6 złotych. Dziadzia wręczył mu pieniądze wraz z błogosławieństwem. Ruszyli dalej. Tłukli się po ciemnych, opustoszałych ulicach, aż w końcu jeden zgubił drugiego. Szukali się gorliwie do świtu, aż w końcu wytrzeźwiony i zniechęcony Lucjan poszedł do domu. Zastał dziadzię przed bramą, prowadzącego dysputę ze stróżem nocnym. Była to nawet ostra polityczna sprzeczka. Weszli na górę i po upływie kwadransa dostali się do alkowy. Leżeli na swoich łóżkach. Lucjan już zasypiał, gdy usłyszał drżący, monotonny głos dziadzi. Widzę, widzę armię olbrzymią. Najpierw jedzie butelka szampańskiego, potem adiutanci, 6 butelek martela, potem czwórkami jarzębiak, wiśniówka, starka i inne gatunkowe, potem przerwa i znowuż czysta, spirytus, winka różne. W końcu oddział sanitarny, aspirynki Bayera, woda sodowa i różne takie na potem. Lucjanie, jutro powiem ci wszystko. Śpisz? O, ho, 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 Boże, Boże. Zasnęli. Nastało lato. Wpadło w miasto i zgubiło swą urodę. Podkreślało swym słońcem szarzyznę domów, a ten sam wietrzyk, co kojąco poruszał zboże i wszelką zieloność poza granicami miasta, tutaj obsypywał kurzem spotniałych przechodniów, czynił harce ze śmieciami i lekceważąco ocierał się o rachityczne drzewka. W mieszkaniu na Nowiniarskiej panowało teraz przykre gorąco, a zapach skór z dołu wpadał przez otwarte okna. Studenci chodzili półnago i uczyli się z tępym uporem. Edward chodził rano do kostnicy, krajał nieboszczyków, wracał zdenerwowany, pisał wypracowania i przez resztę dnia przeszkadzał kolegom, wykłócając się z nimi. Dziadzia wcale nie wyjechał, co zresztą wszyscy przewidywali. Tłumaczył to niechęcią do szargania się po świecie.
Lucjan jednak widział po jego minie, że po prostu nie mógł sobie znaleźć miejsca. Ciągnęły się więc dni posępne, z rzadka przetykane pijaństwami, ubogie i beznadziejne. Dziadzia zmarniał i żył więcej niż skromnie. Całymi dniami leżał na łóżku w absolutnym lenistwie i abnegacji. Trafiały mu się czasem zamówienia na artykuł lub nowelę, lecz nigdy ich nie wypełniał i żył groszami wyłudzanymi od rodziny. Lucjan przeróżnymi sposobami starał się nakłonić go do pracy. Podsuwał mu wieczorami papier i ołówek ze słowami: jeśli nie napiszesz 3 stron przynajmniej, powiem twojej ciotce, że wcale nie masz dziecka, na którego utrzymanie daję ci pieniądze. Szantaż ten nie robił jednak na dziadzi żadnego wrażenia, ponieważ był często powtarzany, a groźba nigdy nie wypełniona. Tak więc żył z dnia na dzień i powiadał, że obmyśla plany na przyszłość. Lucjan pisał powieść. Był to jednak wysiłek zbyt wielki na nikłe możliwości młodzieńca. Zabrał się do sprawy, którą znał tylko z obserwacji. Zabrnął mimo woli w jakieś komplikacje psychologiczne swych bohaterów. Nie mógł czy nie umiał wyciągnąć z tego logicznych konsekwencji i coraz bardziej tracił wiarę w swą pracę. Dla zarobku pisać nie miał głowy, wobec czego jadał rzadko i palił podłe papierosy. Upał uciskał mu płuca. Miewał ataki wyczerpującego kaszlu, a źle odżywiany organizm coraz mniej był odporny na drążącą go chorobę. Zygmunt, o, temu powodziło się wprost świetnie. Przede wszystkim nie pisał wierszy. Był wysokim urzędnikiem, miał bezpłatny bilet kolejowy i co tydzień w niedzielę odwiedzał rodzinę i przyjaciół. Wpadał do domu z humorem, opowiadał szczegóły swej pracy, drobne wydarzenia związane z powagą stanowiska, zabierał dziadzię i Lucjana do knajpy i tam gawędzili do wieczora. Potem Zygmunt wyjeżdżał, żegnając się do następnej niedzieli. Mówił, że żyje jak normalny człowiek, nie zatruwa sobie umysłu jadem poezji i czytuje dzieła filozoficzne. Lucjan miał zły dzień. Wstał późno z uczuciem bezcelowości swego istnienia. Bolała go głowa, a na oczach osiadł jakiś ciężar. Ciągle myślał o pannie Leopard, a wspomnienia owej marcowej niedzieli nie zatarły się jeszcze. Bo jakże sobie z nim poczynała? Zadrwiła sobie z niego wobec kilku uznanych matołów. Ośmieszyła bezwstydnie jego intymne uczucie, które jej zwierzył w przystępie młodzieńczej szczerości. Nie widział jej od tej pory, ani nie słyszał o niej. Natomiast myślał wiele.
Dziadzia cofnął zeznanie pijackiej nocy. W istocie sprawa tak się przedstawiała, jak to opowiedział poprzednio. Wreszcie Lucjan kochał podwójnie, bo przecież czuł coś do rudej dziewczyny, do owej Teodozji. Ostatnio często przebywali sami. Posiadał ją na zawołanie, zawsze gotową do zaspokojenia jego zmysłów. Ale ileż to razy, kiedy ją nakrywał sobą, rozjaśnioną od rozkoszy, rudymi zwojami otoczoną twarz zamieniał w wyobraźni na pewną kształtną główkę o lśniącej czarnej czuprynie i wielkich, gorejących oczach. Te urojenia kończyły się bezlitośnie, kiedy Teodozja mówiła gardłowym, ciepłym od zadowolenia głosem: no, złaźże już, karaluchu. Złaził w istocie, zwlekał się z obfitości tego zdrowego ciała i kładł się z bólem w sercu i niesmakiem na swoim łóżku. Tego ranka wszystko potęgowało rozstrój. Ów Żyd z dołu śpiewał z jakąś wściekłą radością życia. Słońce tłoczyło się w pokoju, a na ulicach wszystko dźwięczało metalicznie w rozpalonym powietrzu. Student robił wykresy, śpiewając bezwstydną wojskową piosenkę. Był w koszuli i zwisające u spodni szelki obijały się o bose pięty. Dziadzia w kontemplacji swej rannej neurastenii leżał odkryty i palił fajkę. W drugim pokoju Teodozja wytrwale szorowała podłogę. Klęczała i jej podkasana sukienka ukazywała twarde, białe uda. Tylko nie wliś na mnie jak na klacz, zawołała rubasznie do wchodzącego Lucjana. Nic nie odpowiedział i stąpając na palcach, by ominąć kałużę na podłodze, podszedł do kredensu. Na łóżku wyciągnął się mały rudy kotek, ulubieniec Teodozji, i wygrzewał się w słońcu. Było to dziwaczne stworzenie, wychudzone i piekielnie nerwowe. Nigdy nie można było się spodziewać, co uczyni za chwilę. Jako punkt obserwacyjny wybierał sobie zazwyczaj szafę i z tej wysokości, wiecznie zainteresowany, wodząc ślepkami za ruchami obecnych, potrafił nagle skoczyć na głowę studenta lub na zgięty kark uczącego się bednarczyka. Teraz właśnie skoczył na ramię Lucjana i ostrym języczkiem począł gwałtownie lizać go w ucho. Czynił to z energią, jakby od tygodni czekał na tę okazję.
Raptem wrócił na swoje miejsce i przewróciwszy się na grzbiet, z wyciągniętymi łapkami przyglądał się Lucjanowi. Otóż to właśnie. Komiczne stworzenie momentalnie rozproszyło zgorzkniałość Lucjana. Pogłaskał kotka, wyjął z kredensu koszyczek ze śniadaniem, powiedział kilka miłych słów Teodozji, napełnił szklankę kawą i wrócił do pokoju. Jedząc, rozmawiał z Bednarczykiem. Jakże panu idzie, panie Władysławie? Bardzo dobrze. Doganiam zaległości wojskowe. Aby skończyć, aby skończyć. Nie nudzi się panu tak cały dzień ślęczeć nad książką? Nie, jestem zbyt zajęty. Mam wielkie zobowiązania wobec swojej rodziny. Myślę o przyszłości. Trzeba pracować, aby nie skończyć tak, jak to prorokuje Edward. Dziadzia wstał i zabrał się do golenia. Pielęgnował swą bródkę i czynił to codziennie. Odezwał się do Lucjana. Jest upalny dzień, miły, może pójdziemy na plażę. Świetna myśl. Jeszcze w tym roku nie byłem na plaży. Drogo taka historia kosztuje? Nie, nie drogo. Zresztą zafunduję ci.